Czy wiedziałeś, że te urządzenie potrafi czyścić różne powierzchnie? Szklane, takie jak szyby. I sterujesz tym robotem za pomocą pilota, który przychodzi razem z nim w zestawie. Ale najlepsze jest to, że możesz też nim myć podłogi. Już ci pokazuję. Zobacz, wystarczy, że położysz go na twojej podłodze i odpalisz. I za pomocą tego pilota możesz nim sobie ustawić tryb, w jakim ma ci umyć tą podłogę. Jak widzisz, działa on naprawdę świetnie. Możesz nim myć nawet kafelki w łazience. Ten produkt ma mnóstwo zastosowań, naprawdę jestem w szoku. Pomijając pytania, udało mi się go zamówić ze strony, do której link znajdziesz w opisie mojego profilu. Albo możesz wpisać po prostu w przeglądarce adres strony w w w kropka auralis kropka p l. A w dodatku widziałem, że jest na niego teraz darmowa dostawa i wielkanocna promocja. I kupisz go nawet pięćdziesiąt procent taniej.